Dzień dobry, szczęść Boże. Witam serdecznie 31 lipca w środę. Moi kochani, dzisiaj pragnę zaproponować do rozważenia Ewangelię Jezusa, w której mówi o tym, że Królestwo Boże podobne jest do poszukiwacza skarbów. I to jest wspaniale, że Jezus porównuje swoje królestwo właśnie do człowieka, który jest otwarty na nowe, który pragnie wiedzieć, poszukiwać, poznawać, doświadczać. Taki właśnie człowiek, poszukiwacz przygód, poszukiwacz cennych rzeczy, poszukiwacz skarbów. To jest rys ludzi królestwa. Moi kochani, mamy być otwarci, nieszablonowi w naszym spojrzeniu na człowieka, na wiedzę, na doświadczenie, które daje nam Bóg przez naturę i świat. No właśnie, mamy być tacy odważni, nieszablonowi, moi kochani. Tak więc Bóg porównuje Królestwo Boże, ludzi, którzy żyją właśnie w Królestwie, do takich poszukiwaczy skarbów. No i moi drodzy, mowa o nim jest dalej taka, że on w końcu znajduje skarb. Znajduje po prostu coś, co ma wartość przeogromną, największą, jakąkolwiek mógł zdobyć w swoim życiu. I co robi? On wyzbywa się najpierw wszystkich innych, pomniejszych swoich wcześniej zdobytych skarbów. Wyzbywa się ich. Nie może ich zachować. <laughs> Żeby zdobyć ten skarb ogromny, on musi poświęcić te wszystkie skarby. Ja nie mówię, że to były rzeczy beznadziejne i bezwartościowe. To były w pewnym sensie skarby, ale on to musi oddać. Musi z tego zrezygnować. Nie może być do nich przywiązany, ponieważ to nie puści go dalej, by zdobyć ten prawdziwy skarb. To tak jak masz walizkę i tam jest 100 milionów złotych, ale mówi ci po prostu prowadzący tą przygodę: posłuchaj, jak chcesz zdobyć tę walizkę, to musisz oddać wszystko to, co masz do tej pory. A ty myślisz, ojejku, mam 2000 tutaj w skarpecie zachowane pod łóżkiem, na koncie mam 10 tysięcy, w gotówce mam 4 tysiące, a i w złocie jeszcze będzie tam z 8. Kurczę, tak trudno mi to puścić. No nie wiem, czy mnie stać na to. A on tu mówi, skasuj konto, rozdaj wszystkie swoją gotówkę ubogim, wyrzuć kartę kredytową. Wow!
No właśnie, to jest warunek. Żebyś miał te 100 milionów w walizce, musisz te kilka tysięcy swoich rozdać, uwolnić się od nich. To jest właśnie istota dzisiejszej Ewangelii. Jezus mówi, jeżeli chcesz być prawdziwie szczęśliwy, jeżeli chcesz osiągnąć skarb życia w obfitości tu na tej ziemi i w wieczności, w szczęściu, to uwolnij się od swoich dotychczasowych skarbów. Oddaj to, co masz ukryte w skarpecie. Oddaj to, co masz w kieszeniach aktualnie. Zrezygnuj ze swoich kart kredytowych, z tego, co masz odłożone na różnych lokatach w bankach. Rozdaj to, co masz ze złota, srebra, całe rzeczy materialne. Oddaj to. Moi kochani, i tu nie chodzi tylko o pieniądze oczywiście. Jezus tu porównuje ten skarb do rzeczy materialnych, ale tu chodzi o życie w totalnej wolności, o prawdziwe szczęście, o pokój serca i o życie wieczne w niebie. To jest skarb, moi kochani. A drogą do tego skarbu jest osoba Jezusa Chrystusa. To On jest przewodnikiem na drodze do szczęścia. To On daje odkupienie, oczyszcza ciebie z wszelkich win i grzechów, daje ci wolność, totalną wolność, miłość, przebaczenie i oferuje ci życie w domu Ojca przez wszystkie wieki, w obfitości, ogromnym szczęściu, w czystości, radości, a tutaj na ziemi również w swoich błogosławieństwach. To jest skarb. On, Jezus, który jest przewodnikiem do taty, do domu, do źródła. Moi kochani, i jeszcze raz tu podkreślę na koniec. Jezus mówi, aby osiągnąć ten skarb, najpierw, drogi człowieku, przyjacielu mój, poszukiwaczu przygód, idź i rozdaj to wszystko, co masz do tej pory. Uwolnij się od tego. O to chodzi. Tu nie chodzi o to, żeby materialnie się ogołocić i nie mieć grosza przy duszy. Nie. Chodzi o to, żeby to cię nie wiązało. Bądź wolny od swojego zdrowia. Jesteś zdrowy? Alleluja! Jesteś chory? Alleluja! Masz co jeść pełno w lodówce? Wow! Chwała Panu! Masz mleko, masło i chleb? Dzięki Ci, Panie, za to, że mam co jeść. Moi drodzy, w każdym położeniu jesteśmy szczęśliwi. Dziękujemy. Nic nas nie przytłacza. Ktoś nas zawiódł? Nie ma sprawy. Ktoś dotrzymał słowa? Wow, wspaniale. <laughs> Wolność. Tę wolność daje Chrystus. On jest naszym skarbem. Takie życie w miłości i w totalnej wolności jest właśnie szczęściem.
To jest skarb. Tak więc, moi kochani, Jezus, jeszcze raz tu podkreślam, zaprasza nas, uwolnij się od tego, co jest dotychczas Twoim skarbem, co było dla Ciebie ważne, istotne. I nie to, żeby się tego pozbyć i odciąć relacje, tylko jak gdyby w swoich oczach zdetronizować te sprawy. Posadzaj z tronu swoje zdrowie, karierę, pracę, pieniądze. To nie jest miejsce na tronie dla takich rzeczywistości. Tron jest tylko dla króla. Amen, alleluja. Moi kochani, życzę nam wszystkim takiego uwalniania się od doczesności i wtedy otworzymy się na przyjęcie największego skarbu, jaki może człowiek przyjąć. Życie z Bogiem tu i w przyszłości. Pięknej środy wszystkim nam życzę i do jutra. Z Bogiem!